Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 1 o oznaczeniu 118i z 2016 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18i, czyli mamy tutaj pod maską silnik o pojemności 1,5 litra, silnik benzynowy o mocy 136 koni mechanicznych, współpracujący z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów i napędem na tylną oś. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300 Alpine White. Samochód jest naprawdę zadbany. Felgi mamy tutaj aluminiowe, srebrne i one są w rozmiarze 16 cali. Wszystkie cztery są w stanie wizualnym bardzo dobrym, nie są poobcierane. Tak się prezentuje wnętrze. Tapicerkę mamy tutaj materiałową, a fotele są sportowe. Przebieg naszego samochodu to 51 819 km. W samochodzie mamy, tak jak widzą Państwo, komputer pokładowy, jednostrefową automatyczną klimatyzację i reflektory są automatyczne. Z tyłu natomiast mamy mocowania fotelików dziecięcych Isofix i taką małą półeczkę. Pełną specyfikację samochodu znajdziecie Państwo oczywiście w ogłoszeniu, do którego link zamieścimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.